Wstęp do letniej edycji biuletynu Zatrzymaj się, sztuka ogrodowa, wydawanego pod adresem sztuka-ogrodowa.pl. Gdzie jest Polska? Ciśnie mi się na usta powiedzieć, że w czarnej glebie. Minąłbym się jednak z prawdą, bo mamy za niską zawartość próchnicy na naszych polach. Sama struktura fizykochemiczna polskich gleb nie pozwala, by próchnicy było za wiele, maksymalnie 5%, a jeszcze zniszczyliśmy naszą ziemię wieloletnią gospodarką orkową, oddając bezcenny węgiel do atmosfery. To gdzie jest ta Polska? Może w takim razie w czarnej dziurze, w otchłani wciągającej bezkrytycznie wszystko, co zaproponują nam producenci i kolorowe tygodniki, powielający posłusznie mainstreamową papkę. Kiedy prawie 10 lat temu zakładałem Fundację Organizacji Ogrodów Polskich, wiedziałem dokładnie, czego trzeba branży ogrodowo-krajobrazowej, a razem z nią rynkowi konsumentów, który karmi ją jak ziemia kwiaty. Kiedy wcześniej i później jeździłem do Anglii czerpać z najlepszych wzorców europejskich mistrzów ogrodnictwa i kiedy wracałem, widziałem z wyjątkową wyrazistością kontrast między tym, jak wygląda, a jak mógłby wyglądać nasz świat, a szczególnie tereny zielone. Widziałem i wiedziałem, że Polska sama sobie nie poradzi z ustaleniem właściwego kierunku rozwoju ogrodnictwa prywatnego. I sobie nie poradziła, bo to, jak obecnie wyglądają w większości polskie ogrody, jest smutne i żenujące. Nadal widzę ten kontrast i wiem bez żadnych wątpliwości, dokąd warto zmierzać. Wizja, którą wtedy nakreśliłem dla Fundacji OOP, jest niezmiennie aktualna. Dziś jednak wiem jeszcze jedną rzecz, którą w swojej młodzieńczej zapalczywości dekadę temu ignorowałem. Chociaż powinna była być dla mnie oczywista, skoro jestem ogrodnikiem. Mam na myśli czas, którego potrzeba na wprowadzenie dobrych planów w życie oraz cierpliwość i wyrozumiałość dla błędów, które naród tak początkujący jak Polacy musi popełnić, zanim wejdzie na dobrą ścieżkę. Ale czy w obliczu dynamicznych zmian klimatycznych mamy jeszcze ten czas? Zatrzymaj się i rozejrzyj wokół. Co widzisz? Zapewne wszędzie coś. Może blok, dom, ogrodzenie, ulicę, chodnik, pojazdy, latarnie i ludzi oczywiście. Jesteśmy wszędzie. W każdym miejscu stawiamy urządzenia, bez których nie potrafimy się obejść. Sterylizujemy świat z wszelkiego życia, z mikrobów, roślin i zwierząt.
Ja ostatnio szczególną uwagę zwracam na to, ile powierzchni świata wokół siebie wyasfaltowaliśmy, wybetonowaliśmy, wyścieliliśmy plastikiem i wyżwirowaliśmy. Odczuwam to całym ciałem, ponieważ robiąc ogrody spędzam wiele czasu na powietrzu. Cała ta ciężka materia akumuluje ciepło i promieniuje nim, wyprażając wszelką wilgoć. Słońce grzeje, beton grzeje, wydajność ekipy spada, a rośliny usychają w oczach. Nie muszę czekać na żadną zapowiadaną katastrofę, bo hipertermia i odwodnienie są powszechną codziennością. Robię ogrody w całym kraju, w związku z tym wiele podróżuję. Lubię też zawsze przejść się nieco po okolicy, poznać sąsiedztwo, poszukać inspiracji. Choć z przykrością przyznaję, że zwykle nie znajduję. Dominują antyprzykłady. Oglądam, jak ludzie urządzają swoje podwórka i zamiast wzmocnić się spacerem wracam zdeprymowany i zdeterminowany, by u mojego klienta osiągnąć coś przeciwnego. Patrzę na wielkie pola martwych nawierzchni, na których rośliny, jak muzealne eksponaty, walczą o przeżycie i serce mi się kraje. Ze smutkiem obserwuję pojedyncze zielone lizaki na patyku, czy baloniki na sznurku. Takie skojarzenia budzą u mnie odmiany typu globosum czy umbraculifera. Czuję żal, widząc obowiązkowe hortensje zwykle sadzone w warunkach zupełnie dla nich nieodpowiednich. Budzą mój opór wszędzie sypane połacie żwiru, bo przecież żwir to żwir, konkret, raz wysypiesz i nie zginie, a nie jakaś tam kora, którą trzeba ciągle dosypywać. I taki zestaw ciężkich przeżyć napełnia mnie zaangażowaniem i zapałem, które wkładam w edukację kolejnych świeżych właścicieli ogrodów prywatnych. I tłumaczę im na przykład, że grzyby i szkodniki pożerające wymarzone rośliny z ich koncertu życzeń mogłyby nie być tak agresywne, gdyby tego antropooceanu było mniej. I rachunki za wodę mogłyby być niższe. I pracy w ogrodzie mogłoby być mniej, a czasu więcej na przyjemności. Nie chciałbym jednak serwować Ci takiej żałosnej jeremiady bez konstruktywnego rozwiązania. A rozwiązanie jest jedno i bardzo proste. To bujność. Wszędzie, gdzie to tylko możliwe, potrzebujemy wprowadzać życie. Bogate, różnorodne i bujne. Potrzebujemy zarosnąć nasz świat tak, żeby przestać go dostrzegać. Naszym celem jest rozejrzeć się wokół siebie i nie zobaczyć nic. Nie musieć na nic patrzeć. Bo czego dowiódł Strzemiński w teorii widzenia? Tylko formalne obiekty zwracają naszą uwagę. Las, zagajnik, zarośle, gęstwina pozwalają oczom odpocząć.
A przebodźcowani, przeciążeni, zestresowani, wymęczeni ludzie XXI wieku niczego tak bardzo nie doceniają jak szansy na odrobinę wytchnienia. Wiem, o czym mówię. Jestem ogrodnikiem. A ogrodnicy, jak pisała Anna Tokarczuk, są mistrzami przyjemności. Bujność, a razem z nią różnorodność, to także stabilność, która gospodaruje się jak jeden mądry organizm. Regeneruje glebę, przechowuje zasoby wody, nie pozwala żadnym patogenom zdominować otoczenia. A stabilność ekosystemowa oznacza mniej ingerencji, więcej czasu, więcej zaoszczędzonych środków i znowu więcej przyjemności. Oto sposób, w jaki zweryfikujesz, czy udało Ci się osiągnąć najlepszy z możliwych efektów w aranżowaniu świata. Gdy poproszę Cię znowu, abyś rozejrzał się wokół i spytam, co widzisz? A Ty powiesz, że nic. Jakub Gardner, myśliwiec, projektant ogrodów i ogrodnik, lider Organizacji Ogrodów Polskich. Postscriptum. Oczywiście, tych bujnych i bezkształtnych zarośli potrzebujesz przede wszystkim jako tła, planu, na którym mogą zjawić się ważniejsi aktorzy. Kim oni będą? Czy będzie to malownicza sosenka na skalniaku imitującym górskie turnie? Czy zjawiskowy soliter przebarwiający się ogniście jesienią? Dywan z wrzosów i azalii? Czy wyjątkowa rzeźba karmiąca głód estetycznych wrażeń? A może najważniejszymi aktorami zostaną twoi klienci? Człowiek i jego bliscy, którym podsuniesz tylko kawałek podłogi, wygodne siedziska i może jakiś dach od słońca i wody. Wszystko zależy od ciebie. Wierzę, że wybierzesz najlepiej. Zapraszam do lektury całego magazynu na stronie sztuka-ogrodowa.pl.